Tyle masz do powiedzenia i fajnie, twój przekaz jest ok, ale powiedz, pomogłeś komuś?
No chyba pierwszy raz ktoś zadał mi takie pytanie i bardzo dziękuję Ci za nie. Oczywiście, że pom- pomogłem. Nie, tysiące jeszcze nie, ale setkom osobom na pewno pomogłem. Różnie bywa, niektórzy zostają dłużej trzeźwi, niektórzy, niektórzy krócej. Ale to, że na przykład zostają krócej, to nie znaczy, że nasza relacja już się kończy. Czyli po prostu zaczynamy dalej pracować nad tym i patrzeć, co się działo, co się zadziało, wyciągnąć jakieś wnioski i jedziemy dalej. Więc to nie jest tak, że ja pomagam jednorazowo, ktoś przychodzi do mnie i koniec, kropka, tylko tworzymy zajebistą społeczność. Co mam na myśli społeczność? Kurde, wspólne wyjazdy, wypady, morsowanie. Teraz słuchajcie, latem organizujemy na cały weekend wyjazd osób, e, którzy ukończyli u nas terapię, są tutaj u mnie i pr- ich prowadzę z rodzinami, jedziemy na piątek, sobota, niedziela, jakieś kłady, różnego rodzaju paintball oraz też takie właśnie mikroedukacja, jeżeli chodzi o uzależnienia. Co sobotę do ośrodka przyjeżdżają do nas absolwenci, jest ich kilkanaście zawsze, inni co tydzień, nieraz ci są, nieraz ci sami. Prowadzimy live w piątki naszych absolwentów na Facebooku, oczywiście zapraszamy wszystkich w środy dla współuzależnionych i, i, i jest tam naprawdę dziesiątki osób siedzi, później tysiące ogląda później. No nie ukrywam, że moje znajomości są opierane tylko na tych teraz relacjach z osób, którym pomogłem i nie będę ukrywał, bo po, polubiłem tych ludzi, już nie jestem ich terapeutą, jesteśmy znajomymi. Mam mnóstwo takich znajomych, ponieważ jestem też osobą uzależnioną i stworzyłem i tworzę trzeźwy świat wokół siebie. A gdzie najlepiej to zrobić, jeżeli mieć trzeźwych znajomych, a jak trzeźwych znajomych, to uzależnionych znajomych, którzy też chcą żyć na trzeźwo. Więc odpowiadając na Twoje pytanie, tak, pomogłem mnóstwo osób i pomagam. Ta grupa coraz bardziej jest, coraz większa jest, coraz więcej osób prosi mnie o pomoc, coraz mniej niestety mam czasu na to, dlatego też e, nagrywam filmiki, nagrywam rolki, nagrywam różne materiały, tworzę różnego rodzaju takie właśnie e, narzędzia, które pomagają Wam, bo już nie mam na to czasu. Tyle ludzi do mnie dociera i chce, żebym im pomógł, e, i jest to coraz trudniejsze. Ale dziękuję Ci za to pytanie, bo jest wartościowe, bo jest bardzo ważne i mam nadzieję, że osoby, które mi zaufały i ten styl, którym prowadzę terapię i, i styl, którym prowadzę w ogóle ich przez, przez tą trzeźwość, im się podoba. A jeżeli nie, to jest tyle terapeutów, mnóstwo osób, które prowadzą w inny sposób, więc tylko się iść i wybierać. Decyzja, działanie, a będzie dobrze. Trzymaj się.